Cześć! Zapraszam Cię na kurs FITO DESIGN, czyli jak tworzyć ciekawe kompozycje z roślin doniczkowych. Od kilku lat mamy wiele haseł towarzyszących roślinom doniczkowych w domu. Mówimy city jungle, czyli dżungla w mieście, mówimy biofilia, mówimy o takim designie bio, mówimy o naturalnym designie, mówimy o roślinach w domu. Otaczamy się kwiatami, żyjemy wśród roślin i żyjemy dużo bardziej bliżej natury. Skąd to się wzięło? Jaka jest hipoteza biofilii? Otóż y, hipoteza jest y, założona przez Wilsona, tutaj się posiłkuję, przez Wilsona, który sugeruje, że ludzie mają naturalną tendencję, wrodzoną wręcz, do tego, żeby poszukiwać związki z innymi formami życia. I jest to bardzo głęboko w nas, siedzi w nas, w każdej naszej komóreczce. I Wilson definiuje w swojej książce Biofilia, definiuje biofilię jako chęć przynależności do innych form życia. I teraz patrząc z tego punktu widzenia, to biofiling design, czy FITO DESIGN, czy każdy biodesign to nie jest luksus, to jest tak jakby konieczność. My jesteśmy do tego stworzeni, my tego potrzebujemy. Rozwijamy się w naszej jakby ewolucji i odchodząc od natury, coraz bardziej doskonalimy przeróżne technologie, cuda i mieszkamy jak najba-, jak najdalej natury, ale bardzo, niezwykle mocno jej potrzebujemy. I teraz jest ten moment, w którym my możemy wprowadzić biofiling design do wnętrz, do naszych domów. I nie polega to wcale na tym, żeby sobie wytapetować na ścianie wzory w liście albo poduszkę z wzorkiem liścia. I nie polega to na tym, żeby sobie zrobić sztuczną ścianę ze sztucznego mchu, który będzie imitował prawdziwy, ale polega to na tym, żeby wprowadzić do swojego otoczenia naturalne elementy, żeby móc obserwować zmiany temperatur, zmiany struktur, żeby móc obserwować zmiany pór roku, patrząc na rośliny, obserwując ich zmienność, żeby móc też przyjrzeć się przemijaniu, żeby przyjrzeć się temu, jak pięknie, niedoskonała jest natura, żeby przyjrzeć się temu, jak rośliny przemijają i jednocześnie rozwijają się, czyli godzimy się z cyklem życia i dużo bliżej jesteśmy cyklu życia. I to, ta obserwacja i to życie blisko natury daje nam większe zdrowie, lepsze samopoczucie, dużo większą radość. Jest wiele badań, które wskazują na to, że rośliny w domu nam pomagają, że rośliny w bliskim otoczeniu nam pomagają. Mamy badania przeprowadzone przez NASA, które mówią, że wiele z ro- roślin oczyszcza powietrze z toksycznych substancji i oddaje nam tlen. Mamy badania, które mówią, że bakterie zawarte w glebie, czyli cała nasza praca, którą wykonujemy przy przesadzaniu roślin, przy pielęgnacji, dają nam poczucie szczęścia, zwiększają poziom endorfin i jesteśmy szczęśliwsi, jak się troszeczkę umorusamy ziemią. Badania przeprowadzone przez jedną z wielkich znanych firm meblowych mówią o tym, że rośliny, kiedy do nich mówimy, lepiej rosną. Te, do których się odnosimy z sercem, miłością i otwartością, lepiej rosną i oddają nam to w postaci swoich pięknych liści, pięknych pędów czy kwiatów. Są również badania, które mówią, że woda naznaczona naszymi emocjami i dobrymi intencjami wspomaga rozwój roślin. Jesteśmy mocno powiązani z naturą, jesteś, jest bardzo dużo związków, które istnieją i teraz pomimo naszego wysokiego stopnia rozwoju społecznego fajnie jest mieć rośliny w domu, fajnie jest się nimi otaczać i zapraszam Cię serdecznie na ten kurs, na którym będę pokazywała, jak przygotować rośliny doniczkowe do naszego wnętrza, jak ciekawie przygotować kompozycję, ale też jak robić to z szacunkiem dla natury, z szacunkiem dla roślin i też z szacunkiem dla designu, dla gustu, żeby to było ciekawe, interesujące, żeby w tym było mało plastiku, a dużo piękna i dużo pięknej, naturalnej niedoskonałości. To cóż, zapraszam na kurs.